Uśmiechnięty, bo już troszeczkę zjadł w końcu. Jak w ogóle wszedłeś w limit? Cześć Dawid, w końcu widzimy się na żywo.
No w końcu widzimy się na żywo, no. Cześć, wszystko w porządku, dziękuję bardzo. Jak weszłem w limit? Dobre pytanie, naprawdę. Chyba tam pan troszeczkę pomógł, no nie wiem, ale było ciężko, naprawdę było ciężko, ale jakoś powiem ci, że wczoraj już troszeczkę podjadłem, wiesz?
Jakim cudem?
I też się tak chyba nie za bardzo skurczyłem jak na odładowaniu zawsze.
Mhm.
To byłem nawet, powiedz, prawie pół centymetra wyższy. No i waga bez problemu, no nie musieliśmy się rozbierać, tylko spodenki.
Tak, widziałem tylko spodenki, zrzuciłeś i wyszło tam 90, prawie 5 kg.
No. No. 94,7, a mój limit jest 94,8.
No, także widzicie, co do grama wyliczone. Dalej współpraca z Francisco? Ze Spinem?
Ze spinem nie, zmieniłem trenera.
Okej.
Wróciłem do tego człowieka, który powiedzmy najlepiej zna moje ciało, który najlepiej, no też co chodzi o męską sylwetkę, tam więcej troszeczkę jest w tym Kim Angel.
Zna się bardziej na tym, tak?
Zna się bardziej, tak prawdę mówiąc, ja z nim zacząłem ten sport.
Mhm.
Się przyjaźnimy już od prawie 10 lat, jak nie więcej. Zaczęliśmy razem i tak od samych startów zawsze tak razem sobie pomagaliśmy i to wszystko. I on teraz oczywiście troszeczkę nabrał tego, jak się mówi po polsku, doświadczenia i to wszystko.
Doświadczenie.
I teraz on przychodzi na klasik. No i powiedzieliśmy, że był dobry czas. Jak byłem akurat w Hiszpanii, też zobaczył mojego trenera tamtego Espina i rozmawialiśmy, to no widziałem, że Kimowi się trochę nie za bardzo podobała moja ta fizyka, sam już wiesz, co to chodzi z tą wodą i to wszystko. Byłem za dużo napełniony, to nie był ten look, który trzeba na Mens Physique, nie?
No tak, bo on bardziej się zna Espin na klasyk, na ciężkich zawodnikach.
Espin 212, body, dokładnie, on zawsze lubi takich na, wiesz, powiedzmy nawalonych. Ja ze Spinem ja musiałem 15 kilo zgubić. Ja byłem na scenie 104 kilo w Dubaju w tamtym roku.
Ale wiesz, na początku wtedy właśnie jak jeszcze startowaliście, to jeszcze nie było tych limitów, nie było wiadomo, czy one wejdą.
Nie było limitów i jeszcze byłem też troszeczkę taki jeszcze mniejszy. On mnie chciał przyładować oczywiście, nie? Ale teraz no to z latami troszeczkę nabrałem tej masy i inaczej to wygląda. I po prostu zawsze te plecy tą wodą po prostu tam zapełny, zapełny, zakanciasty. Nie byłem taki ten...
Men's Physique. Tak jak trzeba pod te kryteria kategorii.
Dokładnie o to chodzi. Dziękuję, wszystko powiedziałeś. Dokładnie. I dużo myślałem, czy tam zmienić coś, to ja tak nie lubię skakać od trenerów, bo ja wiem też na moje ciało, ale ten jedyny, kto zna moje ciało troszeczkę lepiej ode mnie nawet, to jest akurat Kim i powiedział, że mi chce pomóc i mi pomoże. No i tak prawdę mówiąc nie, że ja ze Spinem mam super kontakt, rozumiemy się wszystko, nawet on, nie, w ogóle nie, co ty, ja nie, ten sport jest już wystarczająco, wiesz, tym ludzie są dokładnie.
Czyli nie było żadnego nienawidzę cię i... <laughs> Tak, toksyczny.
Dlatego ja ze Spinem mam dobry kontakt, wszystko jest okej, on też na Kima, też no, współpracujemy troszeczkę tak, ale po prostu troszeczkę oddalenie, nie?
Mhm.
Powiedzmy tak, no. Ale zobaczymy, jakiś będzie jakiś wyjście z klasyk, to może.
Klasyk?
Nie, co ty.
<laughs> Nie, to by było też ciekawe, bo nogi masz, nogi robisz.
No powiem ci teraz, jak też z kimem popozowałem i to wszystko, to te classic pozy, no jakbym chciał, to bym tam coś było możliwe, ale powiem ci, że jeszcze mam troszeczkę tego, jak się mówi, potencjału w mens i chcę naprawdę to z tym nową wagą i to wszystko teraz troszkę lepiej wygląda. Naprawdę, no zobaczyć, co wyjdzie, no.
Właśnie chyba mocno zmieniły się kryteria męskiej sylwetki, no bo mamy teraz Terego jako Mr. Olympia. Widzieliśmy Aliego, który ma inną sylwetkę troszeczkę niż Terry, ale ma te piękne mięśnie brzucha, prawda? No i plecy, zauważyłem, że u niego też nie są takie mega suche, ale mają ładne kształty.
Dokładnie, to poszło tak więcej na tą formę i na tą prawdziwą taką męską sylwetkę, nie? Takie małą talię, nie, <laughs> małą talię, na górze, jak się mówi, large, dokładnie, szeroki na górze ma talię i ta estetyka, nie?
Myślałem, że gołe plecy. Width, szerokość. Mhm.
Ale i też zauważyłem, że nogi, nie? Bardzo teraz i to mi się super podoba, bo paru tam ludzi, co było zawsze przede mną, znaczy zawsze tam parę dobrych genetic freaks, co byli przede mną, w Peradze w tamtym roku wszystkich dali za mną, bo powiedzieli im, że nogi trzeba dowalić, nie? To mi się bardzo podoba, bo jesteśmy kulturyści, pracujemy wszystko, nie? A nie tutaj masz dobrą genetykę, wyjdziesz sobie i rozmiatasz ludzi, którzy pracują zajebiście ciężko, nie?
Ale też zaskoczyło mnie aż czwarte miejsce ostatnio twojego kolegi z teamu, bo wyszedł taki nie do końca chyba, wyszedł w dobrej formie, ale coś tam z tą talią się zaczęło jakby dziać.
Kolegę...
Henrikson? Ostatnio startował?
A, Brandon, tak, Brandon, no.
Brandon.
Brandon? Czwarte miejsce?
Mhm, chyba on. On chyba był teraz z Alim w New York.
Nie, co ty, Lucky Libra.
Libra. Mój błąd, przepraszam.
Lucky Libra, tak. No Lucky właśnie ma zawsze tak troszeczkę te problemy z tą talią, no.
Na dole tak jakby troszeczkę.
Dokładnie, no tak jakby spuchnięcie, ale wiesz co, możesz wszystko robić, przez całe przygotowanie możesz wszystko robić dobrze. Jak wstaniesz w dzień zawodów i masz po prostu, nie strawiłeś, spuchnięty brzuch, co chcesz zrobić? Wiesz, o co chodzi? To są takie małe efekty, które po prostu no, w naszym akurat sporcie nie można kontrolować za dużo. Jak później zaczniesz za dużo się koncentrować na tych problemach, to już dokładnie przegrałeś. Wiesz, o co chodzi?
Ale też wiesz, ty na pewno przez tyle lat poznałeś, co trawisz fenomenalnie, prawda? I nie myślisz, nie zastanawiasz się, nie zmieniasz, tylko jesz.
Ci powiem, że ja nawet nie myślę o tym, bo jak nie ma nigdzie problemu, to go nie róbcie. Ludzie tak dużo też z tym snem i to, i ja nie mogę spać, ja nie mogę to, ja jak to zjem, o to mój brzuch, o czuję coś, o czuję to. Robisz problemy w głowie, których w ogóle nie ma. I to jest człowiek, zobacz, tu jesteśmy teraz i nagle, nie wiem, zaczyna padać deszcz, o kurwa, cały dzień zjebany. Przepraszam, jak cały dzień, wiesz, już o, pada, już zły humor i zaraz się przewrócisz, coś, wiesz, to jest nastawienie, mindset.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj...
Dokładnie to zawsze mówię ludziom, że to jest pozytywny mindset. Być optymistą, dokładnie, mój polski.
Mhm. Bardzo dobrze to powiedziałeś, że wiesz, ten zły moment, czy prędzej, czy później nas czeka. Bo czy prędzej, czy później nas w życiu coś czeka. Czy to będzie coś naprawdę mocnego, czy coś słabszego, to to nadchodzi.
Jak do tego podejdziesz?
I jeżeli będziemy cały czas czekać tylko na to, to tym bardziej będzie to w nas uderzało. A szukając jakichś plusy.
Kontroluj, co możesz. Kontroluj, co możesz. Nie Nie mam problemu z talią, nie mam problemu z jakimś trawieniem, spuchniętym brzuchem. Dlaczego teraz będę się martwił tym, jak mogę się nawet... Po co się martwić? Wiesz, o co chodzi? Po co robić problemy, jakich nie ma?
Mhm.
Sam je robisz.
Tak.
Tak prawdę mówiąc, nie? No, dlatego mówię zawsze chill, wyluzuj, rób swoje, rób to, co możesz robić, co możesz kontrolować, posiłki, jedzenie, cardio, bla, bla, to oczywiście treningi. I reszta przyjdzie wszystko. Przyjdzie wszystko, nie trzeba się przejmować i problemów szukać. Tam wiem, czasami sam coś jest, ale to każdy z nas ma, ale to cię robi tylko lepszego.
Ale nie każdy też, wiesz, nie każdy rozumie, że nie wszystkie treningi będą perfekcyjne. Nie każda noc będzie perfekcyjna.
Są właśnie te momenty.
Zobacz, zanim trenowaliśmy, ile razy się nie wyspałeś? No, nie wyspałeś się, wstałeś, poszedłeś do szkoły.
Nawet o tym nie pomyślałeś, nie? Dokładnie. A teraz spałem godzinę, nie, trening będzie chujowy, dzień już chujowy, jestem zmęczony, woda i a nie, nie jestem głodny, a ten posiłek, a to.
Trudno, jestem niewyspany.
To jest wszystko taki bullshit. Jak się mówi bullshit po polsku?
W sumie bullshit, wiesz, ściema, wkręcanie sobie jakiegoś...
No taki bullshit, no naprawdę. No coś, czego nie potrzeba w życiu, naprawdę.
Tak.
Tylko se psujesz dzień, innym ludziom wokół ciebie też go psujesz, dlatego po prostu wyluzuj, robisz to, bo lubisz, kochasz, to po prostu enjoy.
Ostatnie pytanie do ciebie, bo na pewno jesteś głodna, sporo pewnie. Ładujecie w ogóle mocno, czy...
No powiem ci, że ja muszę ładować mocno, no.
Mhm.
Bo to wszystko ja jem, jem i waga... Dlatego już ja zacząłem ładować wczoraj, no.
No bo obecnie jesteś... Tak, obecnie jesteś na pewno wyjałowiony i wypłukany z tego wszystkiego, więc macie już wstępny plan, wiesz, jak to będzie wyglądało?
No tak to kroczek po kroczku, no. Znaczy posiłek po posiłku, no ale...
Wysyłacie zdjęcia, czy...
Nie no, przecież to kim jest, no jest tutaj, no akurat, no to jest też super, naprawdę taki plus, nie, jak kogoś masz przy tobie, że nawet nie musisz myśleć, nie?
Trener jest z tobą, to właśnie siedział tutaj.
I tam patrzeć i światła szukać i oglądać, ale nie, <laughs> naprawdę. Jestem bardzo zadowolony i no, czas jeść.
Właśnie.
Ostatnie pytanie.
Czas jeść. Ostatnie pytanie. Jak ci idzie, i bo zacząłeś prowadzenie ludzi?
A, no tak, prawda, zacząłem prowadzenie ludzi. No powiem ci, że no, jak to powiedzieć, sam masz doświadczenie w tym, nie?
Bo ty właśnie jesteś takim, wiesz, tak jak wspomniałeś, kulturystą. I czy łatwo ci przychodzi też prowadzenie?
Dokładnie, ja muszę zawsze wziąć taki kroczek do tyłu, bo jestem trochę za, powiedzmy, jak się mówi, too hard, za ostrym dla tych ludzi, ale też zawsze próbuję ich naprawdę nastawić jako pierwsze w głowie.
Za ostry, tak. Tak.
Bo się wszystko zaczyna w głowie. Dostaję takie wiadomości czasami, że ja sam w szoku jestem, ale rozumiem, bo ludzie nie znają się, nie? Dlatego próbuję im pomóc, a jest zajebiste, bo zobacz, zmieniasz człowieka, nie tylko wygląd, ale jego życie też.
Tak.
Nastawienie ludzi do życia, nie? Na przykład dużo klientów mi pisze, ty, ktoś mi powiedział, że schudłem, zajebiście, ej, nie biorę windy, biorę teraz schody, czuję się lepiej, spodnie mi spadają, bo są za duże, bo schudłem, nie? To jest po prostu coś naprawdę cudownego i po prostu uwielbiam, naprawdę. I żałuję, że nie zacząłem wcześniej, bo no miałeś rację.
A mówiłem? A mówiłem? <laughs> Dobrze, że też YouTube chyba coś tam nagrywacie, to też idzie powoli.
No powoli, powoli też coś idzie. Ja jestem zawsze takim człowiekiem, który musi, wiesz, trochę Taki za wolno, ale jak dojdzie, to dojdzie dobrze.
No, też, żebyś jutro już wypadł tak, jak chcesz. Przede wszystkim formą, bo jeżeli to wyjdzie, to będziesz zadowolony. No ale wiadomo, chciałbym cię zrobić ten wywiad w końcu na scenie, jak odebrałeś tą kwalifikację.
Dokładnie to, dokładnie to. No na to pracujemy i jak nie wczoraj, to dzisiaj, jak nie dzisiaj, to jutro i będzie.
Trochę poplanowane jest, jak coś.
Wszystko jest poplanowane, plan A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, wszystkie są naprawdę, nie ma innego wyjścia, no.
Planów B.
Obojętnie jaką drogę wezmę, do Vegas.
Mam nadzieję, że w Vegas zobaczę cię na Telebimie.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
<laughs>
Dzięki bardzo.